A w dzisiejszym odcinku w Auto Challenge oczywiście mamy Fest Challenge, czyli taki nietypowy challenge jak zawsze. Mianowicie mamy tutaj porażki warsztatowe i zapraszam do oglądania. Do oglądania. Oczywiście dla wszystkich, e, dziękuję wszystkim osobom wspierającym mnie na platformie Patronite, jak i w innych aspektach mojego życia i twórczości. Także dziękuję ślicznie i zapraszam do oglądania. W dzisiejszym odcinku w Auto Challenge mamy challenge, a mianowicie w sumie żaden to challenge, wymiana koła z tłumikiem drgań. To jest takie kółko. To jest akurat Volkswagen T cztery. Nic nadzwyczajnego. No i wszystko pięknie pisze tutaj pięć lat gwarancji. Zgadza się. Gwarancja jest pięć lat na to koło, oczywiście. Eee, tego, tego w żaden sposób nie neguję. Ale tu mamy takiego teraz pacjenta, to jest Volkswagen T cztery, oczywiście. I w tym Volkswagenie wysypało się to koło troszkę za szybko. Troszkę szybciej jak te pięć lat. A mianowicie już mówię, pacjent do mnie trafił bardzo rozgoryczony. Właściciel, pacjent jest jaki jest, a rozgoryczony właściciel do mnie trafił, że te koło się coś wysypało za szybko. A już mówię, dlaczego tak się dzieje. Pierwsza sprawa, takie koło montujemy nowe. Ta powierzchnia oczywiście odtłuszczona, czyściuteńka, ładna, sucha. Nowe to nowe to nowe. Ale jakbyśmy montowali, nie wiem, po, po wymianie rozrządu albo jak, to trzeba zwrócić uwagę, żeby tu nic nie podeszło. Do tego jest taka podkładka, bardzo cieniuteńka. Ona jest posypana takim pyłem diamentowym. Ten pył powoduje, zwiększa tarcie pomiędzy elementami. Ta podkładka siada tu i ta, i ta druga strona podkładki siada na wał korbowy. I jeżeli tu mamy wszystko nowe, odtłuszczone, idealnie wszystko ładnie pasuje, to mianowicie już tutaj tak nie jest wesoło. Tu już mam to przygotowane, wyczyszczone. Wyczyszczone ładnie, ta powierzchnia jest równiuteńka, tu się nic nie obróciło. Ale może być tak, że nakleją się tu jakieś chrupki. Tu była ta powierzchnia tutaj, to był dramat. Już pokażę, o co chodzi. To jest powierzchnia, to jest powierzchnia, która była, yy, zaraz wam powiem. To jest powierzchnia, która była dookoła, bo tutaj nie widać klina wbitego. Nie, jest. Nie, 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 to jest powierzchnia dookoła. Tak, to jest powierzchnia dookoła. Yy, dookoła tego pasowego, wielorowkowego. Zobaczcie, jakie to chrupki ponaklejane, jakieś cuda wianki. A to jest powierzchnia, która była do wału. Nie wiem, czy komuś się tu coś wylało, jakiś klej albo coś, albo rdza, to nie było wyczyszczone. Tu nawet widać, że ta podkładka gdzieś w którymś z tych miejsc była, odbił się ten po prostu wpust, który tutaj jest.
Tu nie dość, że była rdza i to wszystko brudne, to tego nikt nie wyczyścił. I montując takie koło, ktoś powie, bo a przecież mocno śruba jest dokręcona, nie ma możliwości, żeby to koło, żeby to koło biło w płaszczyźnie, w takiej płaszczyźnie, żeby to się bujało. Tylko że tutaj najmniejszy chrupek powoduje to, że to koło zaczyna wpadać w drgania. To, że jest z gumą, to ta guma wyłapie trochę tych drgań, paskiem nie będzie rzucać, ale już będzie to koło fruwało na tyle, że zużycie jest dosyć dużo szybsze jak normalnie. Więc starajmy się robić wszystko jak najlepiej, wyczyśćmy tą powierzchnię, odtłuszczmy i będzie dobrze. Także, także co do, co do montowania takiego koła, naprawdę trzeba uważać. W mechanice jest tak, że można coś bardzo szybko zepsuć, a trochę trudniej się naprawia. To z własnego doświadczenia muszę wam powiedzieć, że popsuć nie ma problemu. <laughs> Jakbym pracował na szrocie, to bym codziennie coś psuł. Ale że pracuję jako mechanik i to muszę, to muszę niestety naprawiać. Niestety muszę naprawiać takie samochody i starajmy się robić naprawdę jak dla siebie. To naprawdę klient jak pojedzie i przyjedzie za siedem lat czy za dziesięć z rozwalonym tym kołem, to będzie dobrze. To będzie dobrze, to ten produkt wytrzy-, wytrzyma. Wiadomo, że na zużycie takiego koła ma też kultura pracy silnika, czy tam jakiś, jakiś za szybki, za szybki wtrysk nie jest, czy mówię, czy tam coś, czy tam coś nie narywa tym silnikiem. To są inne czynniki, które powodują zużywanie się takich kół, e, takich kół z tłumikiem drgania lub sprzęgieł dwumasowych, ale jeżeli tam jest wszystko w porządku, a tu się, a tu się tylko z tej strony dzieją się takie problemy i cuda, to naprawdę posiedźmy, zobaczmy, co jest tak naprawdę nie halo. Czasami mówię, czasami niedużo, no ile to kosztuje, ile to kosztuje, ile, ile to kosztuje czasu i pieniędzy, żeby wyczyścić taką powierzchnię. No chwila, moment, a naprawdę można, a naprawdę można uratować. Tu mamy, tu mamy to koło, które podobno całkiem niedawno było zakładane. Zobaczcie, co tu się w środku stało. To się wszystko pomieliło. To koło w pełnym zakresie, w pełnym zakresie tutaj, jak, jak jest, jak jest możliwość, to wszystko latało. Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę i by tą gumę rozerwało bezproblemowo. Wysypało się strasznie. Odwracamy go. Tu widzimy, jaka, jaka jest powierzchnia. Pełno jakichś chrupków naklejonych. To, tu, tu nie było nic czyszczone, a ta powierzchnia wygląda dużo lepiej, jak wyglądał wał. Niech nikt mi nie mówi, że pomiędzy ta, takimi rzeczami potrafi wejść tam brud. Po trzecie, to jeszcze nie było skręcone. Ta główna śruba była tak, no powiem, że ta podkładka musiała się trochę napocić, żeby to, żeby to utrzymać w ryzach, bo to jest kawał żelastwa, a te cztery śruby dopiero trzymają zębatkę z rozrządu. Koło zębate, przepraszam, koło zębate, paska zębatego. Eee, Trzymane są przez cztery śruby, także jeżeli ta główna śruba jest słabo dokręcona, możemy sobie naprawdę narobić niezłego bigosu. No ale nikt o tym nie myśli, nikt o tym nie myśli, wszyscy mówią, wszyscy o tym mówią, nikt tego nie, <laughs> nikt tego nie robi. Także naprawdę trzeba uważać, w mechanice nie jest łatwo i nie jest prosto. Zepsuć jest szybciej, jak coś naprawić. Także myślę, myślę, że to na tyle wywodów. I jakby coś, to do następnego jakiegoś tam challenge'u. Zobaczymy, co tam następne wiedzie. Ma, mamy tu takiego, <laughs> dzisiaj w odcinku w Auto Challenge mamy challenge. Tylko nie wiemy, jak to okiełznać. dwieście dziesięć koła przebiegu. Oczywiście, żeby nie było, to jest Passat, a Passaty się nie psują. Ten się nie zepsuł w sumie. Ale obadajcie to. Palimy. Idzie równiutko. Tam check engine z innych problemów świeci. Ale to, jak się obraca wirnik, to jest niepojęte. A może tak jakoś. To nie jest slow motion, on tak po prostu idzie fajnie. To jest nowego typu, możesz zgasić. To jest nowego typu wirnik na miłośrodzie. Nikt mi w to nie uwierzy, że na takie chrupki, na takie chrupki Niemcy zakładają nowe tarcze. A jednak możliwe i to jest wszystko pikuś. Nowe klocki, nic nie posmarowane tutaj, no ale to ręce opadają.
Dotknąłem tylko koła, jedną ręką.
A w dzisiejszym odcinku mamy porażki warsztatowe. <laughs> Mercedes, żeby nie było. Mercedes. No.
Nie wiem, coś się tu stało.
Czekaj, czekaj, w tej płaszczyźnie będzie lepiej. O, teraz. Coś tu z kołem jest nie tak. Mm. Hmm. A nie, bo to jest takie nowego typu koło. To jest takie nowego typu koło, co omija dziury na drodze samo. <laughs> Ja dziękuję. Ale, ale rozjebuba. <laughs> A tu mamy cykl, serię z cyklu porażek warsztatowych. Wymiana panewek <laughs> jak u Krzysia. Bez, bez tego, bez... To jest na razie odpuszczone, tylko umyte. Zaraz sobie te paneweczki posmaruję i powsuwam. Tak jak Krzysiu w eksperymentalnym silniku, <laughs> to my, to my niestety w jeżdżącym Passacie. Ale powsuwamy, będzie dobrze, będzie dobrze. Turbo. Turbo już, turbo już wymienione. Turbo! Teraz założymy panewki i za chwilę założymy wannę, wlejemy olej, odpalimy i będziemy jeszcze wymieniać rozrząd w super fantastycznym Passacie. A podobno się Passaty nie psują.
Mamy tu takie autko, co się nazywa Opel Vectra. Na to nie patrzymy. <laughs> To, to jest takie nadkole specjalnego typu. Tutaj mamy regipsy, bo chłopaki robią w budowlance. I tu jakby hamulce występują. Jest, jest to jakaś tarcza. Ma nawet grubość, są tu jakieś klocki. A jakie są, takie są. Ale do czego zmierzam? A tu jest lufa. <laughs> Do czego zmierzam? Z tamtej strony wyglądało to wszystko w porządku. Tu już nie jest tak wesoło. Tu jest taka tarcza. Może damy trochę światła. Tu jest taka tarcza. No teraz już nie jest z nią tak dobrze, jak było wcześniej. Nie, troszkę ją skrzywiło. Ale to nie jest problem. Problem tu jest grubości tej tarczy hamulcowej. To też nie jest jakiś wielki problem. Pokonamy falę. Ale jak można jeździć długo na klockach, których już nie ma, <laughs> żeby blacha z klocka była tak zjedzona. Wyostrzymy tu. Ona już nie istnieje. Ona jest cieńsza jak ta przekładka, co tu była w oryginale. Na klocku ona jest naklejona. No po prostu to już przechodzi ludzkie pojęcie. Do takich ludzi to z A D A C z helikoptera powinno strzelać. To nie, oni nie powinny być, oni nie powinni być zamykani i resocjalizowani. Do takich ludzi powinno się strzelać normalnie z A D A C. Z helikoptera. No, brak słów. Brak słów. Ja mam tu zrobić hamulce podobno. <laughs> Nie wiem, nie wiem, czy się opłaca robić. Masakra, masakra. No ale to jest cek, cykl z serii Porażki warsztatowe i to się nadaje do tego. Dziękuję ślicznie wszystkim, którzy oglądali. Pozdrawiam, trzymajcie się i czekamy na kolejny challenge.